Jestem w formie! Nie chcę nikogo. Oprócz Wojtusia. U, się przestraszyłem. O.
Bój się.
A wiesz, co ukradłem z tego domu, jak go pierwszy raz napadłem?
Kurwa debile, kurwa dwa.
Ja nie wiem, kto podpalił, ale ktoś podpalił.
Pod pachami.
Nie wiem, czy latarki kupować, bo one są do dupy.
<laughs> Usta chujowe jak barszcz, kurwa.
Już próbuję czwarty raz. Lepiej mi nie wyjdzie.
Jest!
No ja kupię. Mieć tracę najwyżej.
Strasse.
Tak jest.
To po niemiecku. Strata to jest Strasse. Jak pojadę tędy, to stracę dwie godziny jazdy.
Pierdolić głupoty. To trasę.
Wir mischt äh, deine Straße, mi Straße äh, to Herrenhausen. To naprawdę jest niemiecki.
Tak jest, zgadzam się. To tak jak Schmetterling.
Szmeter. O, to jest prawdziwy nieme niemiecki. Idziemy teraz na inną Hausen, nie? Zu Hausen machen äh, äh, Ezekiel.
To jest, Hausenmachen.
Ezekiel.
Ezekiel?
Yes, Ezekiel. Ezekiel. You're right, my friend. It's Ezekiel.
Kurwa, ale ty masz wysypkę na, na tym, na, na karku.
Dzięki.
<laughs> Proszę bardzo, byku.
Łyszybkien.
Szybki, ja. Nie zapomnij zapomnieć kluczy.
Nie. Nie zapomnij, skąd tutaj przybyłeś.
Trzeba zapukać najpierw jak... Nie zapomnij, gdzie się urodziłeś. Halo? Halo?
Zapukałeś?
Halo?
Już otwieram, synuś.
Aż mi się komputer, kurwa, aż mi się wiatr na komputerze, kurwa, odpalił, jak zacząłem pukać. Kurwa, weź wstydu oszczędź, nie napierdalaj w to biurko.
<laughs> Już włączam, o co ci chodzi? Wiatrak mam ci włączyć? Co, co mam ci zrobić?
Właściwie, że nie, kurwa.
Where are you?
Odpierdol.
<laughs> Odpierdol się. Zobaczyć dobro w nas umie.
Chuj, że my to jeszcze nagrywamy i y, robimy te głupie klipy, bo kurde, momenty, bo nie, żaden z nas nie streamuje, a te momenty czasami się, wiesz,
Ja mam włączone nagrywanie.
się ubawić.
Tylko nie wiem, czy z dźwiękiem.
Za tamto przepraszam, chętnie bym cofnął czas.
No nie.
No, bo chciałem tylko mieć ten obraz do, do screenów. Chociaż chyba jest. Mam nadzieję, że jest. Bo ostatnio to ci chyba pisałem, że czterdzieści minut nagrywałem bez dźwięku. <laughs>
W sumie mówiłeś mi to czterdzieści minut.
Także jestem w formie!
Ej, jest profesjonalista.
Ej, profesjonalista! Tak zwany ten, linowy skoczek narciarski. To ja.
Jan w żyłę.
Ja, Jan w żyłę. A Adam w wąsa.
<laughs> Adam, Adam z małej.
Fu, kibel osrony. To nie duchy.
A czemu ty tak, <laughs> czemu ty tak długo kurwa byłeś?
Przesrana akcja. Nieźle przesrana, no.
Pas, pas sprawdzałem. Pobierałem próbki.
<laughs> Sprawdzaj swoje, swoje znaki. Czemu tu my jesteśmy w tym domu?
Olololololo. Tylko my jesteśmy w tym domu?
Nie, po to jesteśmy, bo ty chcesz wytrzeć swoje <clears throat> ślady.
To jest.
Wytrzeć to może nie jest najlepsze słowo na...
Zatrzeć ślady. A wiesz, co ukradłem z tego domu, jak go pierwszy raz napadłem?
Twoja godność?
Godność.
<laughs> Skąd ja to wiedziałem, kurwa?
<laughs> O nie. O nie.
Nie!
O nie.
Linkuję to.
Ja wychodzę, nie? To... <laughs> Po człowieku to jest.
No to iście. Szerego.
O, dotknął drzwi. Ta, touchnął doorsy. A nie wiem, czy te, co zrobiłem zdjęcie. Eee, photos. Jest! W kuchni jest. Albo w łazienku. Where are you? Give me a sign. Give me a sign. Ale głupota. Where are you? Are you here? Are you close? Are you close? Give me a sign. Where are you? Give me a sign.
<laughs> Kurwa, nie, to było boskie.
<laughs> Where are you?
Swoją godność? Godność!
Goodness. Where are you? Give me a sign. Where am I?
Godność!
Goodness. Where are you? Give me a sign. Nie chcę nikogo. Oprócz Wojtusia.
Tylko ja tylko tu jestem dla ciebie.
No.
<laughs>
<laughs> Czekaj.
Byczku.
<laughs> Mordeczko.
<laughs> Byczku. Co tam chciałeś powiedzieć?
Bićkun. Nie wiem.
Byczku.
Yy, sprzęt chciałem wziąć. Wziąłem czystą kartkę i długopis. Możemy napisać nasze życie od nowa.
Kurwa, myślałem, że potrzebuję jeszcze pięćdziesiąt złotych do tego.
Ma, mam najtańsze przeloty samolotem papierowym.
Kurwa, to, to pierwsza klasa.
Pierwsza klasa. Podstawówki, ale pierwsza.
<laughs> I mówisz, że pierwsze po podstawówczanie są tacy utalentowani, że nawet papierowe.
Podstawówczanie to są moi panie, podstawówczanie. Mm.
Tak jest. To gdzie jest kurwa duch?
Awesome. Yy, w kuchni na dole, po lewej.
Dobra, idę tam.
O shit, hunt! Ataken! Co, skończył?
Ataken! Chyba to był ten event.
Manifen. Manifest, manifestejen. O, się przestraszyłem. O.
Bój się.
O. Oj, ducha widziałem w wanie. Mój miły panie. I to jakiś...
Mój panie, do obsługi tego urządzenia potrzeba kilku wyszkolonych inżynierów.
Tak jest, albo Mariusza.
To Mariusz, Mariusz, Mariusza też jest przesada, kurwa. Takiego profesjonalisty to niego za to, że trzeba płacić.
W sumie racja. Jeszcze Wojro.
Tak jest.
Oj, roj, roj, roj.
Witam.
Witam. Dobrego dnia.
Dobrego dnia.
Jak ty usłyszysz, jak ty przez to radio brzmisz, to ja nie wiem, ja się zesrałem na przykład już.
To, ja, ja chcę to usłyszeć, orby są.
Or o!
Ej, orby są!
Eee, orby!
Orby. No tak, jakiś gówno białe. Ej, ej!
Eee, atak!
Chyba huntuje, no. Halo?
Uciekam.
Ta hunt jest. E, kurwa, tu jestem, chodź na solówkę, bijemy się. Kurwa, dawaj, dawaj.
Dawaj, biały diable!
Ty kurwo, ty! Gałganie! Rosa przeklęto, dziadowska. Ty kurwy malinowy.
Koniec, Wojtusiu, koniec!
Koniec, koniec, koniec.
No, bo wuja się zesrał.
Co by powiedział papa Vesemir?
E, I M F piątka jest.
No to szmata. Tratatata, tratatata. No znowu?
Halo?
Znowu zhantował.
Czekaj, radio działa?
Radio check.
Radio check.
A to manifest był. Mani manifest.
Ty kurwi. Aha, teraz jest... Teraz rzeczywiście jest hunt.
What? Posrało go?
To będzie Revenant pewnie.
Aż zapalić se muszę.
Albo Oba... Albo Raiju.
O co się chłopaki biją? O bakę!
O tabakę!
O tabakie. A to nie znam tego ducha.
Łopaczki!
O paczki.
Docy nam będą potrzebne.
Chyba koniec. Mam w ręku, tylko próbuję z nimi dotrzeć.
Tak, tak. R T G, R T G!
O baćki, R T G, R T G. Czemu mi światło zgasło? Ty ruska mordo, ty. Pod stalinowskim wąsem twym uśmiech się szerzy.
I artylerii ruskiej ciągną się szeregi.
To jest. Zobaczmy. Sprawdźmy to. Tururururu. If it's something strange.
The neighborhood. Who you gonna call?
Who you gonna call?
Stash! Jak to gówno w ogóle działa?
To trzeba jak latarkę.
Ja sam jakby wyskoczy na mnie, czy to takie to, to widać, jak się rusza?
No zobacz, zobaczysz, jak przechodzi taka sylwetka. Taka umpi bumpi. Tiri firi. O o. O o. Kurwa, gdzie ja polazłem?
A!
Co jest?
Kurwa! Zaszedł mnie z tyłu! Z jakiego pokoju?
Nie! Kurwa, niemiłosierna! Diable tasmański, czemu żeś go zabił? Młody taki był, życie chciał garściami brać. A ty żeś mu zrobił ubudubu cimpi, cimrym, cimpyrym. Czemu ty leżysz tu, a tam twoje rzeczy leżą? Zrobiłem ci zdjęcie. Twoja rodzina zobaczy cię ostatni raz uśmiechniętego. Dead body. Be happy. Ooh, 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 ooh. Dead body.
Halo?
O, salut, sentieum, hajduk. Zrobiłem ci zdjęcie, żebyś nie czuł się samotny, yo, w te gorące dni, w te gorące miesiące. Spójrz w oczy mi. E, dla mnie duchem jest ten. E, Dzisiaj Doni Mara Spirit Enter Miling. Wydaje mi się, że Miling, ale nie mam pewności. Odjeżdżam.
Ja rajczu.
Raiju. Raj. Rajczu? To Pokeball szykuj. <laughs> Taki z ciebie.
Obakę.
O, o, dobrze mówiłeś.
Obakę, oba, obakę wódkę.
Obakę, obakę, obakę. U, u, u. Pożyczyłem dwieście złotych, oni czepiają mnie się. Obakę, obakę. Chciałem kupić cztery gramy, a nie miałem przy sobie. Obakę, obakę. Potem policja mnie złapała, no i coś tam mi szczekała. Obakę, obakę. A ja miałem worek ciasny w cztery gramy na użytek własny. Obakę.
<laughs>
Obakę. Ale pieniądz, pa, jak się zgadza. O, monety.